Znajdujemy się już wewnątrz kościoła. Za moimi plecami znajduje się imponujący ołtarz główny, prawdopodobnie pochodzący z połowy XVII wieku. Ale czy wiecie o tym, że to już czwarty z kolei ołtarz, który znajdował się właśnie w tym miejscu? O pierwszym ołtarzu nic nie wiemy. Prawdopodobnie przedstawiał Świętą Trójcę. Ostatecznie kościół ten jest właśnie pod wezwaniem Świętej Trójcy. Jest to wielce prawdopodobne. O drugim ołtarzu coś niecoś wiemy i spróbujemy te fakty dzisiaj ustalić. Fragmenty trzeciego ołtarza pokażę Wam za chwileczkę. Jesteśmy teraz w kaplicy Świętego Krzyża. Ta drewniana płaskorzeźba to element trzeciego z kolei ołtarza głównego. A więc ta płaskorzeźba niegdyś znajdowała się na ołtarzu głównym. Ten z kolei jest oczywiście czwartym. A więc wrócę teraz do mojej wypowiedzi. Zastanówmy się, jak mógł wyglądać drugi z kolei ołtarz. Możemy to wszystko opisać, możemy to wszystko skonstruować dzięki zachowanym elementom. To wiecie, przypomina trochę puzzle. Trzeba tą układankę po prostu poskładać. Chodźcie za mną.
Muszę Wam powiedzieć, że praca historyka sztuki to nie tylko obcowanie z pięknymi malowidłami, wielkimi muzeami, ale to także prawdziwa praca detektywa, dlatego że dopiero po odnalezieniu źródeł, zakurzonych ksiąg, wzmianek o różnych zabytkach możemy określić, jak one wyglądały i gdzie się znajdowały. Dlatego, żeby dowiedzieć się czegoś więcej, najlepiej najpierw coś poczytać, a potem znaleźć ślady tego samego zabytku. Ołtarz w katedrze to prawdziwa kurtyna. Skrywa on wiele tajemnic. Jakie one są i czego dotyczą, za chwilę się wspólnie dowiemy. Dzięki lampie fotograficznej jest tutaj w miarę jasno, dlatego możecie zobaczyć, że obecnie znajdujemy się za ołtarzem głównym w katedrze chełmżyńskiej.
O, Piotrek, widzę, że to już jest pierwsza zagadka przed nami. Powiedz mi, co to w ogóle jest?
Tak, to prawda. Mamy okazję zobaczyć średniowieczny sejf. Dlatego, że takie szafy wpuszczone w ścianę wschodnią to prawdziwe sejfy na skarby.
Co w takim układzie można było tam przechować?
No przede wszystkim rzeczy najważniejsze i najcenniejsze dla Kościoła, czyli naczynia liturgiczne, takie jak kielichy, które wtedy w średniowieczu można było kupić za olbrzymie pieniądze. Były one często sprowadzane niemalże z zamorskich krajów, a amatorów cudzej własności jak zawsze było bardzo wielu. Dlatego zapobiegliwi księża zawsze starali się chować te najcenniejsze przedmioty do takich właśnie skrytek.
O, niesamowite są nawet te detale, które przetrwały do naszych czasów. Czy możemy określić wiek, w którym to wykonano?
Według oczywiście tego, co widzimy, ponieważ sama szafa musiałaby przejść prace konserwatorskie, ale możemy przypuszczać, że jest to krata, która powstała gdzieś na początku XV wieku.
Czyli mogła należeć do naszego drugiego ołtarza.
Tak, o ile oczywiście to był drugi ołtarz, bo czasami jak myślę o tym, ile tych ołtarzy było, to tak naprawdę nie mogę się ich doliczyć. Wiemy o czterech, które są udokumentowane, ale jak weźmiemy sobie pod uwagę, że pomiędzy pożarem katedry a fundacją ołtarza średniowiecznego z warsztatu mistrza Wolfganga minęło lat 80, no to nie wyobrażam sobie, żeby wierni byli pozbawieni ołtarza kościelnego.
Użyłeś tutaj słowa mistrz Wolfgang, szkoła mistrza Wolfganga. Co to znaczy? Co to oznacza to słowo?
No, dla nas jest to bardzo czytelne. Oczywiście mistrz Wolfgang to jest to takie enigmatyczne określenie tajemniczego, nieznanego nam już chyba i nigdy niepoznanego szefa warsztatu rzeźbiarskiego z Torunia, który wykonywał przepiękne dzieła rzeźbiarskie na potrzeby toruńskich kościołów, ale także wysyłał je w ramach takiego eksportu artystycznego na Pomorze i on stał się autorem ołtarza, który po tych wszystkich wojennych perturbacjach stanął w katedrze chełmżyńskiej.
A skąd wzięła się taka nazwa? Święty Wolfgang?
No oczywiście święty Wolfgang jako jedna z postaci z panteonu świętych, ale w związku z tym, że strasznie mu to udatnie wyszło, pięknie wyrzeźbił ową postać w Toruniu, dlatego historycy sztuki nazwali go mistrzem warsztatu świętego Wolfganga.
Gdybyśmy teraz zamknęli to skrzydło, to pojawi nam się, tak?
No a dokładnie armarium, bo to ma nawet swoją łacińską nazwę. Oczywiście armarium to jest szafa do chowania różnych cennych przedmiotów, a sama nazwa jest jeszcze starsza, bo wywodzi się aż z Rzymu wczesno-średniowiecznego i starożytnego.
No więc wrócę do mojego wątku i jeśli zamkniemy to skrzydło, wówczas pojawi nam się łaciński napis.
Tak jest.
Fragment przynajmniej takiego łacińskiego napisu.
Zgadza się. Niestety nie potrafię go odczytać, dlatego że musiałbym go najpierw sobie dokładnie przerysować, ale najczęściej są to, tak jak znam inne przykłady, to najczęściej są to napisy, które odwołują się do Pana Boga.
Chełmżyński skarbiec kryje również wiele tajemnic i być może pozwoli on nam rozwikłać naszą zagadkę. Być może to właśnie dzięki skarbcowi uda nam się dokonać pewnego rodzaju rekonstrukcji wizerunku, jaki znajdował się właśnie na ołtarzu numer 2. Ksiądz proboszcz trzyma w ręku kielich, który pochodzi z roku,
1503.
przynajmniej ta baza, prawda?
Przynajmniej baza, podstawa.
Mhm. I tutaj na tym kielichu znajdują się różnego rodzaju wizerunki. Spróbujmy je teraz rozszyfrować. Może akurat one wskażą nam prawidłowy trop.
Tak jest. Na pewno jest herb diecezji chełmińskiej, ale jest też w środkowej części przedstawienie Chrystusa Trójcy Świętej, Boga Ojca, Chrystusa i Ducha Świętego.
I ta informacja jest z naszego punktu widzenia niezwykle cenna, dlatego że właśnie czas powstania, czas wykonania tego kielicha idealnie pokrywa nam się z czasem wykonania ołtarza głównego. Wobec tego być może potrafilibyśmy na podstawie tego kielicha dokonać takiej rekonstrukcji. Być może właśnie to przedstawienie Trójcy Świętej będzie nam sugerować wygląd ołtarza renesansowego, ołtarza z XVI wieku.
Elementy z ołtarza numer 2, które znajdowały się tutaj w katedrze, zostały przeniesione do różnych kościołów na terenie diecezji. I właśnie figura Boga Ojca znajduje się w Nowej Wsi Królewskiej, w tamtym kościele parafialnym.
Nie pozostaje nam nic innego, jak pojechać teraz do tej miejscowości i porównać figurę Boga Ojca z tą oto figurą. 20 km od Chełmży znajduje się Nowa Wieś Królewska. Tutaj znajdziemy relikty przeszłości pochodzące z ołtarza numer 2 z Chełmży. Wewnątrz tego kościoła odnaleźliśmy figurę Boga Ojca z tronu łaski. To właśnie ta figura znajdowała się niegdyś na ołtarzu głównym w Chełmży. To właśnie ona znajdowała się w centralnym punkcie ołtarza numer 2.
Jest ona w naturalnych wielkościach, choć pozbawiona jest rąk. Prawdopodobnie Bóg Ojciec trzymał ukrzyżowanego Jezusa, a nad nimi unosił się Duch Święty w postaci gołębicy. Rzeźba wykonana jest z drewna lipowego. Przyznacie, że trochę przypomina nam wizerunek ukazany na kielichu, który oglądaliśmy w konkatedrze w Chełmży. W poszukiwaniu śladów drugiego ołtarza dotarliśmy do Biblioteki Pelplińskiej. Tutaj znajduje się wiele eksponatów pochodzących z chełmżyńskiej konkatedry. Znajdujemy się wewnątrz Biblioteki Pelplińskiej. Tu obok mnie znajduje się księga, którą poszukiwaliśmy. Jest to antyfonarz. Antyfonarz używany był w XV-XVI wieku w kościołach. Zawiera pieśni liturgiczne. Antyfonarz odnaleźliśmy właśnie tutaj w Pelplinie pod sygnaturą L5. To ta olbrzymia księga, która oprawiona jest w skórę i wewnątrz ta okładka wypełniona jest drewnem. Spróbujmy teraz otworzyć tą wielką księgę i przyjrzeć się jej zawartości. Na pierwszej stronie antyfonarza odnajdujemy przepiękną miniaturę, która potwierdza nam, iż ten, który ją tworzył, w istocie był szczególnie zdolnym człowiekiem. Ta przepiękna miniatura pokazuje nam Boga Ojca. Bóg Ojciec trzyma ukrzyżowanego Jezusa. Wszakże nie widać tutaj Ducha Świętego, jednak przy krzyżu klęczy postać prawdopodobnie Jana z Jezioran. Być może modlił się w ten sposób przed naszym ołtarzem drugim w katedrze chełmżyńskiej. Być może właśnie tak wyglądał nasz ołtarz w XVI wieku. Witajcie, znajdujemy się teraz w pracowni historycznej. I cóż teraz będziemy robić? Spróbujmy ostatecznie zrekonstruować ołtarz, który spędza nam sen z oczu. Piotrek, jak to mogło kiedyś wyglądać w takim układzie? Podsumujmy.
No oczywiście tutaj musimy użyć wyobraźni, bo przy obiektach, którymi dysponujemy, tak naprawdę nie ma aż tak dużo możliwości. Możemy ewentualnie pójść tropem, że ten ołtarz, jak wiemy, został wykonany w warsztacie świętego Wolfganga. Wiemy, jak wyglądał i wygląda do dzisiaj zachowany w kościele świętych Janów ołtarz z tego warsztatu. No i znaleźliśmy rzeźbę, która się znajduje w Nowej Wsi Królewskiej, niedaleko Wąbrzeźna, która pochodzi z tego właśnie średniowiecznego ołtarza. No i zobacz, Basia, tak naprawdę przygotowując tą rekonstrukcję na tle dzisiejszego prezbiterium, musieliśmy wziąć pod uwagę i to, że z tyłu jest okno zamurowane, notabene oryginalne, i wstawiając sobie tą rzeźbę jako główne wyobrażenie, musieliśmy sobie dorysować tak naprawdę te elementy, które na pewno musiały występować, czyli tak zwane antependium, podstawę całą z mensą, czyli z tą płytą, gdzie ustawia się kielich podczas mszy. Na pewno najważniejszym elementem była tutaj rzeźba Boga Ojca, którego ręce, dzisiaj nieistniejące, wskazują, że musiała to być rzeźba prezentująca wszystkim wierzącym Syna Jezusa Chrystusa wiszącego na krzyżu, który umarł za grzechy wszystkich ludzi. I biorąc pod uwagę inne średniowieczne wzory, możemy przyjąć, że właśnie w tej części dolnej, w podstawie, w mensie, mogła się znajdować rzeźba. I tu postawmy taką tezę, która jest w kościele, czyli to słynne złożenie do grobu, które mamy w ołtarzu, gdzie znajduje się zdjęcie z krzyża Rubensa, bo takie ołtarze też są właśnie znane, że w tej części dolnej mamy złożenie do grobu, wyżej mamy prezentację Jezusa ukrzyżowanego i to jest tak zwany typ Pietas Domini, czyli cierpienia Boga Ojca. I wyżej, jak mówi nam święty Wolfgang, tutaj moglibyśmy tylko w zasadzie dorysować krzyż. No i wyżej okno, które się zachowało, bo ewidentnie ten ołtarz nie mógł być większy niż okno, które nad nim się znajduje, bo wtedy by automatycznie światło, ewentualna wilgoć mogła go niszczyć od tyłu.
Mhm.
Dlatego możemy przyjąć, że tylko na tle witrażu widać było wielki czarny krzyż upamiętniający śmierć.
Po to, żeby to światło...
Tak, żeby światło dodatkowo dawało taki promień wokoło i wzmacniało wymowę samego krzyża.
Mhm. Również tutaj zaznaczyłeś, prawda, te elementy wzorem Torunia.
Tak. Tak, wzorem Torunia, dlatego że większość takich ołtarzy to były przynajmniej tryptyki, czyli ołtarze wyposażone w trzy skrzydła, czy w trzy części. Część główną, na pewno tutaj zdobiono jakimiś ornamentami ażurowymi, jak to było w późnym gotyku, to są piękne z reguły plecionki akantowe, a obok mamy skrzydła z wyobrażeniami świętych i tutaj moglibyśmy przyjąć, że rzeźby na tych skrzydłach, nieco na pewno mniejsze, nieco skromniejsze, mogły prezentować albo świętych, świętych biskupów na przykład, może biskup, który znajduje się i dzisiaj na ołtarzu, czyli biskup Stanisław i biskup Wojciech, święty Wojciech, może oni też tutaj występowali, nigdy nie wiadomo. Ale możemy przyjąć, idąc tropem średniowiecznych ołtarzy, że jeśli tutaj na tych skrzydłach występowali Właśnie mężczyźni to mogli to być albo święci Kościoła, albo może doktorzy Kościoła, ale też popularne dziewice, święte dziewice, czyli takie osoby jak święta Barbara czy święta Katarzyna.
Mhm.
I wtedy moglibyśmy przyjąć, tak, jak najbardziej mogła zdobić ołtarz jako przykład prawdziwie cnotliwej niewiasty.
Czyli też moja patronka mogła się tam znaleźć na ołtarzu. No to w takim układzie musielibyśmy teraz dokonać takiego porównania, które uzmysłowi nam, o jakich wielkościach my teraz mówimy.
Tak, tak. Tak mniej więcej mówimy, czyli ołtarz mógł tak naprawdę sięgać gdzieś połowy najwyżej obecnego ołtarza głównego, tak aby pięknie wpisać się w to okno, które na pewno w średniowieczu było wypełnione pięknym, kolorowym witrażem.
A więc teraz cofnijmy się w czasie. Teraz jest tak,
Łatwo tak zobaczyć, właśnie w ten sposób.
a niegdyś było tak.
Tak jest.
Piotrek, ale przecież to jeszcze nie są wszystkie elementy.
No właśnie, przecież byłaś w Pelplinie.
No właśnie, i w Pelplinie odnaleźliśmy antyfonarz i na podstawie tego antyfonarza można zrekonstruować ten krzyż, który tutaj naszkicowałeś. Myśmy się tutaj przygotowali. Powiedz mi tylko, gdzie należy to umieścić.
No słusznie. Wiesz co, no idąc śladem tego, o czym żeśmy rozmawiali, dajmy go tutaj, czyli będzie to Jezus Chrystus. Tutaj widzimy na tym właśnie na tej literce, która była w tym antyfonarzu, zarysy głowy Jezusa, mamy jego ręce rozciągnięte na krzyżu, jego przybite nogi i oczywiście to jedną z takich form krzyża, jaką jest litera T, czyli dawne Tau.
W porządku.
Ale to nie wszystko, nie wszystko.
No właśnie, pozostaje nam jeszcze...
Basia, ale przecież byłaś jeszcze w katedrze chełmżyńskiej.
A no właśnie, ksiądz Badowski przecież przyniósł nam kielich Chrapickiego, tam też było wyobrażenie Trójcy Świętej.
Tak, na stopie.
A więc
Mamy tutaj tego Ducha Świętego, umieścimy go nad głową.
Ducha Świętego. To jest właśnie ten duch z tego kielicha.
Tak, tak i wtedy postarajmy się go tak umieścić, aby unosił się nam nad głową Boga Ojca. Tak będzie chyba najlepiej.
A więc tak wyglądał nasz ołtarz w wieku.
XVI. Być, tak.
No to fajnie, no.
Okej, no to prosimy wyłączyć, żeby teraz była część artystyczna. <laughs>
Dobra.
A kawa nie zrobiona, nie? Że tak się wyrażę.
No już robię.
Bo nas tutaj...
Już, już, już.